Hej, witam was serdecznie, z tej strony Kinezyna, a to jest nowa seria, która właśnie pojawia się na moim kanale. Jest to Metro 2033 Redux. Powiem szczerze, nigdy do metra mnie nie ciągnęło. Znaczy, kiedyś próbowałam grać w tą normalną wersję, czyli tą pierwszą, nie Redux, ale bardzo szybko zrezygnowałam. Ale przez to, że całkiem wciągnęła się w Metro Exodus, którego nadal nie przeszłam, ale to już inna historia, bardzo chciałam przejść tę pierwszą część i pomyślałam, że fajnie by było tę grę pokazać na kanale, czyli przejść ją właśnie na kanale. Przynajmniej zmusiłoby mnie to do tego, żeby przejść ją od początku do końca, ale wydaje mi się, że powinna być fajna. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Myślę, że nie ma co tutaj, no wiecie, przedłużać za bardzo tego wstępu. Myślę, że gramy na stylu gry przetrwanie, ale na normalnym poziomie trudności. Tak, ja tylko sprawdzałam wcześniej, czy gra dobrze gra.
В тоннеле становилось все холоднее. Мы с Мельником поднимались все ближе и ближе к поверхности. Через минуту мы должны были оказаться наверху, наедине с воющим ветром, наедине с чудовищами, наедине с самой судьбой. Я был почти у цели.
No dobra.
Когда ты покидал свою родную станцию, думал ли ты, что мы окажемся в таком положении? Что мы даже не будем знать, спасаем ли мы наш мир или обрекаем его навсегда?
Nasz bohater jest w ogóle niemy, co jest w sumie zabawne, bo ten dziennik, który był przed chwilą w ładowaniu, jest jego głosem, więc nie rozumiem do końca
Опа!
robienia go niemym.
Поймал. Чтобы подняться на поверхность, нам придется пробраться через брошенный блокпост, Артем. Тихо.
Okej.
Там что-то есть в соседней комнате. Открывай гермоворота, я прикрою.
Sterowanie próbuję sobie troszeczkę ogarnąć, bo ja jestem przyzwyczajona do Reduxa, do Exodusa i po prostu, wiecie, chcę sobie popatrzeć, jak to się tutaj wszystko odbywa.
Открывай ворота, я прикрою.
To chyba nie służyło do otwarcia drzwi. Trochę się rozglądam, bo nie chcę tutaj niczego ominąć. Co to znaczy brak nowa notatka? Czy to się nie wyklucza? Ja się trochę obawiam jednego najbardziej, że ta gra będzie dla mnie zbyt straszna. I to niestety jest taka możliwość. Dlatego się trochę obawiam. No ale zobaczymy.
Ржавая дрянь. Вечно все ломается. Придется открывать вручную.
Gram oczywiście z rosyjskim dubbingiem, bo przecież inaczej w metro nie można grać. Zdecydowanie.
Артем, пошебурши по ящикам.
Dobrze, że się pająków nie boję, bo tego też tu, kurczę, pierwsze co rzucają na twarz pełno pajęczyn i pająków.
Вдруг найдешь что полезное.
Co my tu mamy? Filtry. Filtry są potrzebne do maski gazowej.
Готов, Артем? За мной.
Żeby zabrać przedmiot, kliknij E. Miałam iść za nim, wiem, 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 ale wiecie, ciężko, że tak powiem, się nie powstrzymać od tego, żeby porobić i pozwiedzać trochę, bo jednak trzeba parę rzeczy ze sobą mieć. Przydaje się amunicja, przydają się filtry.
Сорвался?
Hehe.
Ну ничего, давай наверх.
<laughs> Nie trafiłeś. No to było specjalnie, żeby wam pokazać, co się stanie, jeśli wpadniemy do dziury. Dokładnie tak.
Ну все, давай наверх.
No okej. Idziemy na górę. Jest jedna rzecz, której na pewno tej grze nie można odmówić, to klimat.
Так-так. Похоже, никого нет дома.
Czy w sumie nie wiem. Myślę, że pierwsza część też ma dużo klimatu.
Не забудь надеть противогаз перед выходом на поверхность.
Potrzebujemy maskę
Без него ты долго не протянешь.
przeciwgazową.
Мы почти на месте. Это концертный зал. Отсюда до башни 2 шага.
A, jestem ciekawa, jak to się skończy, naprawdę. Robaczek. Aha, czyli w sumie częściowo już jesteśmy na powierzchni. Naładuj broń! Ale jak?
А вот и аппараты.
Nie, nie ściągaj maski, czyś ty zwariował. Wow, co to jest? Co to, panie, jest? Czemu jest takie szybkie? I czemu nie ginie? Wow, i czemu ich jest tak dużo? Czy jak będę strzelać w głowę, to szybciej będzie umierać? Ja nie wiem, gdzie to ma głowę. Znaczy, dobra, z przodu. Ej, to są te takie szczury. Kiedyś mi się wydawały straszne, ale teraz już nie.
Ja myślę, że młynarzowi lepiej idzie walka niż mi. Wy nie liczcie na wiele, nie? Bo ja nie jestem <laughs> szczególnie dobra ze strzelania, mimo że trochę już strzelanek w życiu grałam.
Давай-ка наляжем.
Ale to nie zmienia faktu, że nie jestem w nie najlepsza.
Артем, помоги мне.
No poczekaj, no zbieram amunicję, no, a potem... Jak sobie mam poradzić bez amunicji potem? Co? Jezu, co się w ogóle na zewnątrz dzieje? Jakaś wielka burza.
Двинули.
Ja tam nie chcę iść.
Вот она, наша цель.
Młynarz? A czy ja mam jakiś wybór?
Мельник на связи.
Muszę tam iść, tak?
Ульман, как слышите?
Czego?
Прием.
Co to za świństwo?
Слышу вас отлично, прием.
Boże, przecież jakaś wielka burza jest, no przecież...
Мы у башни. Повторяю, мы у башни. Группа выдвинулась. Прием.
Так точно, они на связи. Говорят, что приближаются к башне.
Принято. Следующий сеанс связи, когда поднимемся на башню. Как слышите? Пошли. Остальные уже, наверное, на месте.
Wow, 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 co się dzieje w ogóle? Dzięki za uratowanie życia. Nie mogę się ruszyć.
Как добрались, товарищ? Что это за шум? Слышите? Какого черта?
Ja się już naprawdę boję.
В круг! Быстро!
Coś się dzieje. Czy tam wielkie stado tych cosiów jest? No, a jakie sztuczne.
Спокойно.
Aha.
Спину! Спину берегите! Здесь, пожалуй, придется пожестче, чем в библиотеке.
O, tu jest. A czy ja muszę do nich strzelać, czy będą nas atakować? One sobie tylko tu biegną. O nie, ten nas zauważył.
Черт!
Ja wiem, o co chodzi. Z tym brakiem. Chodź tu. Ekwipunek. Zmień filtr. T. Kurczę, do czego? Y. Co jeszcze jest nieprzypisane? Broń trzecia, to nie potrzebuję. Atak wręcz. Przydałby się. Menu broni. No też by się przydało. Dodatkowa broń, nie wiem do czego to jest, ale generalnie też by się pewnie przydało.
Dlaczego tyle rzeczy jest na brak? Hm? Bez sensu. Nie, anuluj, nie, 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 bo dopiero to spisywałam różne rzeczy, okej. Czy teraz już jest dobrze? Y? Tak, dobra. Wow. Skupiłam się na innych rzeczach i... Nie, ja chyba nie jestem tu wielce potrzebna, oni sobie <laughs> radzą beze mnie. Tak naprawdę. I chciałabym zużywać za dużo... Wow, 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 panie. Panie, nie mam nie mam... Kurczę, nie mam... Apteczka! Nie, ratunku! <laughs> Czy ja umarłam? Co tu się dzieje? Halo? To chyba tak miało być. Tak myślę. Że tak miało być. Bo ja nie mogłam nic wiele więcej zrobić. Więc tak miało być.
Metro — это наш дом.
A patrzcie, teraz nagle 8 dni wcześniej.
Это все, что у нас осталось. Да, жизнь тут не сахар, но ты всегда знаешь, что на твоей станции каждый человек тебе как родной. Тебе есть ради чего и ради кого жить. Но с тех пор, как появились эти мутанты, все изменилось. Мы стали другими. Нами правил страх. Пока не пришел он, Хантер, друг моего отчима. Он изменил все, и в особенности мою жизнь.
No jak widzicie, to jest właściwie te wszystkie wspomnienia, że to, co się tutaj dzieje, to, co opowiada, to jest właśnie Artem, który to opowiada, ale normalnie w grze się w ogóle nie odzywa. Trochę bez sensu, no ale jak już tak jest. Ale mam brudnego paznokcia.
Артем, проснулся наконец. К нам скоро придет Хантер. У него-то всегда самые свежие новости с других станций. Вставай, тебе тоже будет интересно послушать.
No trochę lat już ta gra ma, a zresztą Redux to i tak jest ulepszona wersja. Ale pomyślałam, że najlepiej byłoby jednak grać w wersję Redux, jak już.
Co ja robię? Aha, radio. Okej. To jest jego pokój Artema? <laughs> Zakaz palenia. Tu jakieś słodkie czaszki. A w ogóle nie wiedziałam, że on miał 20 lat. Ja w ogóle kiedyś muszę koniecznie przeczytać książkę.
Пойдем, Артем, пойдем.
Stary, nie wyglądasz szczególnie świeżo.
Дерьмо, свиньи, витамины. Я не через такое прошел. Я этого не боюсь. И что ты хочешь сделать с черными? Найти и уничтожить? Да не смеши.
A czy ludzie... Czemu ci ludzie nie mają napisów?
Такие дела, брат.
Przecież ja nie rozumiem po rosyjsku.
Привет, Артем.
Spoko. Witaj, Artem. To wszystko, co mi powiedział. Zamknięte. Zamknięte. O matko, ktoś tam płacze. Trochę creepy.
Этой станции недолго осталось, если нападения черных не прекратятся. Мы должны что-то сделать.
Co to jest? To jest kibel?
Что еще мы можем сделать?
Co to jest? Czy czyjś pokój? To jest czyjś pokój, co? Czy on płacze? Matko. Dlaczego to są same płacze? To straszne miejsce jest. Pranie tu wisi. Trochę płaskie pranie, ale pranie. Cześć.
Черные нас всех перебьют до единого и сожрут.
Nie wiem, kim są cienie, bo kompletnie nie wiem... Nie znam, znaczy nic nie wiem o tej grze, no ale to jakby pierwsza część, więc jeszcze się czegoś więcej dowiem.
Сережа, его никто не видел.
Привет, Артем.
Сережа!
Прошлой ночью они снова напали на наш дозор. Госпиталь переполнен.
Aha, bo to jest szpital, to dlatego oni wszyscy tam płaczą, tak?
Все под контролем.
Леша, Леша, боже ты мой. Что же делать теперь?
Мам, а мам, а долго нам
Где ты, Леша?
Пойдем, Артем, пойдем.
еще ждать?
Отпускать на это дежурство. Что с Алексеем, не знаете? Мой брат в лазарете.
Отвали от него. Не видишь, он раненый.
Не знаю, выживет он или нет.
Посторонним нельзя.
Петр.
Леху кто-нибудь видел? Леху Рыжего. Он в ночь вчера дежурил.
А, извините, не узнал.
Врач ничего не говорит. Хоть бы он был жив.
Проходите, товарищ Сухой. Здорово, Артем.
Это опять черные были, да?
Cześć.
Все под контролем.
Oni mają dziwne twarze. W większości przypadków. Ciekawe, co tu jest napisane, bo kompletnie nie znam cyrylicy, wiecie, więc to jest problem.
Как раненые?
Никаких улучшений. Этим утром еще двое скончались.
Черные.
P to notatka, oho.
Tu był ten wpis aha, prolog. Tu był ten wpis, co wcześniej nie mogłam go przeczytać. Żaden z wojowników zakonu nigdy nie mieszkał na terenie Wognu. Dlaczego mieliby ryzykować za nas życie? Jesteśmy dla nich obcy? Po co? Może wierzą, tak jak ja, że cienie zagrażają nie tylko naszej peryferyjnej stacji C, ale że zagrożone jest w istocie całe metro? Nie mogę tego wiedzieć. Jedno tylko jest pewne. Na widok tych ludzi czuję prawdziwy podziw. Zupełnie ich nie obchodzi, z jakiej stacji jesteśmy, jakiego wyznajemy Boga i jaką opcję. Liczy się tylko to, że jesteśmy ludźmi, którym grozi niebezpieczeństwo. Wstępując do zakonu, ślubuję się do upadłego chronić metro. Ostatni przyczółek rasy ludzkiej. Niektórzy z nich wierzą, że zwyciężymy. O wiele więcej uważa, że nasz los jest przesądzony bez względu na wszystko, ale żaden nawet nie pomyśli, by złożyć broń i się poddać. Taki Hunter miał towarzyszy. Zostanie jednym z nich byłoby dla mnie najwyższym zaszczytem. Codziennie wysyłamy patrole do północnych tuneli i codziennie wracają ze stratami. Brutalnie zabijają naszych całkiem bez powodu. Niektórzy wracają żywi, lecz tracą zmysły, a jednak musimy dalej wysyłać tam naszych przyjaciół, sąsiadów i krewnych, bo tylko tak da się powstrzymać cienie. Gdy skończą nam się ludzie zdolni trzymać ich na odległość, gdy uda im się wedrzeć na samą stację, będzie to nasz koniec. Ludzie na stacji szeptają, że nie ma już nadziei na ocalenie, że tylko przedłużamy sobie agonię. Ale Suchy, mój ojczym i naczelnik stacji, wciąż ma nadzieję na cud. Powtarza, że uratuje nas jego stary znajomy Hunter. Hunter jest członkiem zakonu spartańskiego. To braterstwo wojowników, którzy przysięgli bronić metra przed każdym zagrożeniem. Nic nie jest w stanie wzbudzić lęku w sercach tych ludzi. Przynajmniej nie było do tej pory, póki nie pojawiły się cienie.
Убивают не сразу. Но они словно разрывают нам мозг, душу рвут. Люди сходят с ума.
Боже, когда же это закончится?
И умирают рано или поздно.
Я больше не могу. О, Господи.
No jak widzicie, tak średniawo te cienie. To jest coś, czego bym pewnie nie chciała za bardzo spotkać.
Добраться. Добраться.
Czemu tu wszędzie jest krew, fuj?
Не выходит.
Нет, нет, проваливайте, не трожьте.
Какого черта? Кто это может быть?
Это Хантер. Все в порядке.
Мутанты не стучатся.
<laughs> Mutanty nie pukają do mnie.
Давай, открывай чертовы ворота.
Ale mogliby się jakoś upewnić, czy to on tak pewnie. Jakoś. Coś ten. Nie, od razu go wpuszczamy. Cześć!
Добро пожаловать на ВДНХ, Хантер.
Спасибо. А теперь закройте ворота.
Co to jest?
Давно не виделись, Хантер.
Рад видеть тебя, Саш. Здравствуй, Артем.
Ну, Хантер, какие вести с полей? Что в мире творится?
Ну как, да все как обычно. Все говорят только о вашей станции, ваших мутантах.
Co ty tu przyniosłeś? Mogę to zobaczyć?
Артем, я тут прикупил древние открытки с видами Нью-Йорка. Держи.
Przyniósł nam prezent. Ale słodko.
Это не просто мутанты, поверь мне. Это что-то новое.
Что за дьявольщина?
Что-то страшное.
Черные, да? К черту детали. У нас в Ордене заведено так. Врагов надо истреблять.
Черные убивают.
Тревога! Кто-то проник в главную вентиляционную шахту. Они идут сверху.
Wow, coś się dzieje oczywiście.
Только этого не хватало. Черт, тут же за стенкой наша больница. А там же раненых полно.
Кирилл, бери своих, закрывай туннель.
Саныч, мы остаемся в этом зале.
Согласен. Артем, бери оружие. Здесь.
Gdzie jest broń? Tu jest broń? Ty, a czemu ty wziąłeś wielką spluwę, a ja dostałam pistolecik?
Черт, где же они вылезут?
Они придут сюда. Больница рядом. Запах крови.
Trochę to jest takie, wiecie, nie fair, ja mam rewolwer. Trochę tutaj mam wrażenie, że mnie trochę wycyckali tutaj. Wow. Ej, patrzcie, a nie, myślałam, że nie mam ograniczenia w nabojach, a ja mam.
Безнадежно! Нам их не остановить, Хантер!
O matko, czemu ich tyle jest? Tu też są? Ten się chyba zaciął, bo się nawet nie rusza. Nie wiem, czy ja w ogóle moje strzelanie jest tu jakoś szczególnie potrzebne. Po co mam marnować amunicję? Zwłaszcza, że nie mam jej szczególnie dużo. No chodź tu. Powinnam przycelowywać, prawda? To by miało więcej sensu. O matko, czemu ich tyle jest? I czemu nie dali mi lepszej broni?
Артем, с тобой все нормально.
Spoko, nawet mi nie drasnęły.
Конечно, этот-то не пропадет.
O, przecież, że jestem strzelcem wyborowym.
Какие же это черные. Обычная туннельная нечисть.
Даже когда ты не видишь черных вокруг, они все равно рядом. Ты о них думаешь, ты их боишься. Страх их оружие. Прочие туннельные гады бегут от них, как крысы. Черные не просто мутанты. Это Homo novus, следующая ступень эволюции. Выживает сильнейший, знаешь?
Так вот это не про нас.
Да что с тобой случилось? Ты как скотина, которую ведут на бойню. А я буду цепляться за жизнь до последнего, понял? А когда отправлюсь в ад, прихвачу с собой этих твоих гомоновусов.
Пойди, глянь! У меня в госпитале десяток проверенных бойцов пускают слюни и бормочут ерунду. Даже душу выпотрошили.
Черные напали! Внешний блокпост уничтожен!
Wow. I znowu się nie mogę ruszać, ha. Tu już jest strasznawo.
Одному дьяволу известно, что творится за последним рубежом вашей обороны. Я пойду на разведку. Слушай меня внимательно, Артем. Если я до завтра не вернусь, ты должен добраться до полиса и найти человека, которого зовут Мельником.
Oj, panie, ty już chyba z tej sytuacji nie wyjdziesz.
Расскажешь ему, что случилось со мной и что происходит в ваших туннелях. Покажи Мельнику вот это, чтобы он поверил, что ты от меня. Я надеюсь на тебя, Артем. Не подведи. Если мы хотим выжить, мы должны уничтожить эту угрозу. Любой ценой уничтожить. Понял?
Хантер не вернулся. Сбежать с ВДНХ мне было непросто, но я ведь дал ему слово. На следующий день к Рижской уходил караван. Караванщик набирал охранников, и я завербовался.
Паровоз, не стучите колеса, кондуктор, нажми на тормоза. Я к маменьке родной. Наконец-то! Ты, блин, в своем обычном темпе, да? Ладно, хватай шматье вооружейное и на платформу. Они уже заждались. Я буду там и смотри, ничего не забудь.
Вот стоц перевертоться, бабушка здорова. Вот стоц перевертоться, кушает компот. Вот стоц перевертоться и мечтает снова. Вот стоц перевертоться, пережит налет.
No okej. Myślę, że No i mamy w dzienniku kompas. I mamy zapalniczkę. Myślę, że to jest dobre miejsce, żeby zakończyć pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że ta seria Wam się spodoba. Ja się bardzo cieszę, że zdecydowałam się ją nakręcić. No i co? No, niedługo wyruszamy w dalszą podróż. Ja Was, moi znudzeni wędrowcy, pozdrawiam bardzo serdecznie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!